Witam Was bardzo serdecznie. Dzisiaj wyjątkowo pojawiło się u mnie słoneczko i strasznie razi mnie po oczach, także niestety nie pokażę Wam dzisiaj kamerki, ponieważ to by nie miało najmniejszego sensu. Za to mam coś, na co na pewno będziecie chcieli rzucić okiem, czyli T dziewięćdziesiąt pięć E dwa. Broń Boże, nie jest to żaden kolega żółwika, tym się nie musicie martwić. I troszeczkę osób na pewno kojarzy, yy, tą maszynę i jest to oczywiście nagroda za zaproszenie dowolnego gracza, naszego kolegi, przyjaciela do gry World of Tanks. No i ten kolega nasz lub koledzy, których zaprosimy, muszą wbić milion punktów doświadczenia lub, e, jeden czołg dziesiątego poziomu odkryć. No i właśnie jeden z graczy, znaczy jest wiadomo więcej już takich przedstawicieli, ale jeden z nich ma dzisiaj ochotę pokazać nam bitwę, a dokładnie I Own The Noobs na T dziewięćdziesiąt pięć E dwa na mapie Święta Dolina. Ja troszeczkę się przygotowałem dzisiaj i postaram się o tym pojeździe Wam powiedzieć w parametrach oczywiście, w wocie, no i także kilka najbardziej chyba interesujących rzeczy, czy warto ten czołg robić i czy oczywiście on jest normalną premką. Więc może odpowiem na tą drugą, na to drugie pytanie, czy ten czołg zarabia jak czołg premium? Nie. Niestety jest to zwykła ósemka, tak jak I S trzy, każdy normalny pojazd. Nie różni się on niestety niczym, poza tym, że możemy tutaj wrzucić załogę i ją podszkalać. No i także jest jeszcze jedna zaleta tego pojazdu, no jest on unikatowy. Jego nie będzie można zdobyć nigdy chyba tak po prostu kupić, trzeba będzie po prostu go dostać za, za coś, w tym wypadku za te właśnie zaproszenie graczy do WOTA. I e, także losuję ten pojazd, z tego co mi się wydaje, na dyszki, dlatego że no jak normalny pojazd, no to nie może mieć ograniczenia, prawda, więc raczej tutaj bym nie dziwił się, gdyby ten pojazd lądował na dyszkach, e, aczkolwiek tego nie wiem do końca. Dobra, także może chronologicznie <laughs> od samej góry par- w parametrach. Punkty życia. tysiąc pięćset to jest jak na czołg średni, bo to jest czołg średni, sporo na meda. Tyle mają zazwyczaj już Pantery dwa, które przypominają troszeczkę czołg ciężki. Także jest to na pewno jakaś zaleta, z tym, że pojazd jest strasznie wielki, a pancerz także nie jest tutaj jakoś super zaletą, także no o tym może za chwilę. Idąc dalej, mamy tutaj silnik pięćset sześćdziesiąt koni mechanicznych, co przy masie trzydzieści siedem ton nie jest złym rezultatem. To jest tak, żeby wam jakoś to w miarę przybliżyć. Całkiem dobry wynik jak na meda. Powiedziałbym, że ten czołg jeździ troszeczkę jak T sześćdziesiąt dziewięć. Kto widział T sześćdziesiąt dziewięć w akcji, to wie. Z tym, że pojazd ten ma ograniczenie prędkości do z tego co wiem, pięćdziesięciu sześciu kilometrów na godzinę, czyli no takiej prędkości nie rozwinie, nie rozwiniemy bez górki, z tym akurat może być problem. Mm. No i tutaj akurat zremowany Cheeto. <laughs> No masa jednak troszeczkę tutaj się dała we znaki, trzydzieści siedem ton, tak jak wspominałem. No i może pancerz. E, tylko tutaj zobaczymy sobie jeszcze jeden strzał. Tego su, dobra. E, pancerz nie jest za dobry. E, z tego co wyczytałem, jest to dziewięćdziesiąt pięć milimetrów z przodu pod kątem, siedemdziesiąt jeden z boku i dwadzieścia pięć z tyłu. dwadzieścia pięć z tyłu to naprawdę bardzo mało i to już nawet pozwala na bicie nas przez jakieś śmieszne pojazdy, prawda, e, prawda lub z H E K na przykład. Czyli załaduję H E K i w pupsko dostanie ten pojazd za pięćset lub sześćset, <laughs> a jak arta trafi, to już w ogóle szkoda gadać. Z wieżą jest troszeczkę lepiej, z tym, że oczywiście nie mogło zabraknąć słynnych włazów na wieży, tak jak w Pattonie, nagrodzie M sześćdziesiąt, prawda, czy to T sto dziesięć E pięć, E trzy, E cztery, zobaczcie jaki wielki właz tutaj jeden. Wieża ma sto siedemdziesiąt siedem pancerza z przodu, siedemdziesiąt sześć z boku i pięćdziesiąt z tyłu. Czyli bok i tył papier, przód, może coś tam dingnie, jak ktoś nie trafił we właz. No i najważniejsze, działo. Tym robimy uszkodzenia, tym zarabiamy kredyty mimo wszystko jakieś tam i też robimy expa. Jest tutaj dziewięćdziesiątka, która ro-, szału nie robi. Jest to działo typowo na, e, nastawione na szybkostrzelność, czyli na częste strzelanie. E, dokładnie parametry wyglądają następująco. dwieście czterdzieści uszkodzeń i sto siedemdziesiąt trzy przebicia, czyli no bardzo niewiele jak na czołg ósmego poziomu, no ale to jest i tak tyle co ma T sześćdziesiąt dziewięć, tylko że on na magazynku. Na goldzie dwieście pięćdziesiąt, czyli też tyle co T sześćdziesiąt dziewięć. Ja bym mógł powiedzieć, że to jest po prostu działo sto sześćdziesiąt dziewięć bez magazynka. <laughs> Także osiem strzałów na minutę tutaj jest. To jest oczywiście całkiem sporo, ale i to jest wartość bez, na załodze sto procent, bez modułów. No i jeszcze jest jedna rzecz, która zawsze w medach amerykańskich jest bardzo istotna, istotna, czyli depresja działa i podnoszenie armatki. Depresja tutaj jest minus dziewięć stopni. To jest według mnie bardzo dobry wynik i pozwala walczyć na terenie jakimś z górkami, nie wiem, nasypami. Także to jest duży plusik. Także jest jeszcze, o, jedna rzecz, o której też zapomniałem oczywiście wspomnieć, zasięg widzenia. Zazwyczaj medy ósmego poziomu, takie typowo podspotowane, nie jakieś T cztery cztery, mają czterysta metrów właśnie view range'a. Tutaj jest tylko trzysta dziewięćdziesiąt, także troszeczkę mniej. Nie ma tutaj oczywiście tragedii w związku z tym, ale to tak tylko, że warto wspomnieć.
No i tutaj już jest końcówka bitwy. Troszeczkę was zagadałem tymi parametrami, mam nadzieję, że nie usnęliście przy mnie. No i tutaj T trzydzieści cztery myślnik jeden ginie. I zostały już tylko dwa pojazdy, Caernarvon i I S trzy. Bitwa wygląda na to, że jest wygrana. Pojazd, mówię, wygląda troszeczkę brzydko, niestety. Nie wygląda to tak, że mi na model H D, ale mogę się mylić. Dlatego, że nie przyglądałem się za dobrze, aczkolwiek no, patrzę na te kółka i to wygląda brzydko w miarę. <laughs> A tekstury są oczywiście najwyższe. Zapamiętałem sobie tą uwagę, bo ostatnio właśnie pokazałem wam filmik w średnich ustawieniach i to nie wyglądało za fajnie, zgadzam się z tym w zupełności. Także tutaj Caernarvon bity od boku, bez problemu przebijany. Kolega głównie tą bitwę gra chyba na pociskach przeciwpancernych, tak patrzę. Moduł ma siatkę kamuflażową, tak jak ja na W Z sto jedenaście. Pewnie w związku z tym, że po prostu szczęście mu to przynosi, losuje go na ósemki i dzięki temu. <laughs> Siatka niewidka, o tak. No i dobra, bitwa wygrana. Bardzo ładnie. Powiem tylko tyle. Jeżeli miałbym robić milion expa na drugim koncie, żeby zdobyć ten czołg, to powiedziałbym sobie szczerze, walić to wolę zarabiać kredyty. Naprawdę. Ja wiem, że pojazd jest unikalny, ale yy, wartości tutaj na wbicie tego pojazdu, otrzymanie go są yy, przeogromne i nie ma według mnie bawienie się w tą misję zbyt dużego sensu. Oczywiście są osoby, które będą na to chętne i ja oczywiście rozumiem chęć posiadania czołgu unikalnego, z tym, że po prostu to nie zarabia lepiej. Gdyby to jeszcze zarabiało jak Lew, T trzydzieści cztery jak Tiger, okej, ale to nie zarabia, no i to jest duża, duża e, wada. Wydaje mi się, że jakby coś takiego dodali, to nie, nie zbawiłoby to tej firmy. E, tak czy siak, mam nadzieję, że odcinek wam się podobał. Przyjrzeliśmy się troszeczkę tej maszynce. Ja dziękuję za uwagę i do usłyszenia.